Jak powstała nowenna do Matki Bożej Pompejańskiej o zesłanie łask w przypadkach beznadziejnych. Fragment książki Historia sanktuarium w Pompejach, napisana przez błogosławionego Bartola Longo. Wydawnictwo Rosemaria. Rok tysiąc osiemset siedemdziesiąty dziewiąty miał być w pełnym tego słowa znaczeniu rokiem pamiętnym, ponieważ nie tylko rozwijała się owocnie praktyka piętnastu sobót różańcowych, do której niczym do kotwicy uczepiało się wiele topiących się w morzu bólu i cierpienia dusz, ale też pojawić się miała z matczynego natchnienia niebiańskiej królowej także inna skuteczna pomoc dla dusz, jaką jest nowenna do Matki Bożej Pompejańskiej o zesłanie łask w przypadkach beznadziejnych. Mała książeczka z nowenną to broszura tak droga płaczącym sercom, której słowa rozbrzmiewają na ustach wiernych także tam, gdzie wiara Chrystusowa zaczyna dopiero wschodzić. To książeczka, która dzięki dobroci i miłosierdziu opatrzności powiela się w milionach egzemplarzy i w wielu językach. Aby wyjawić początki tej skromnej publikacji, sięgnę do słów, które umieściłem w charakterze wstępu w pierwszym jej wydaniu. Po siedmiu latach, potrwającej od tysiąc osiemset siedemdziesiątego drugiego roku ciężkiej pracy w Dolinie Pompejańskiej, której przyświecała czysta intencja ocalenia mnie samego poprzez krzewienie różańca wśród biednych chłopów, Bóg, zgodnie ze swoim miłosiernym planem, prowadził mnie przy pomocy poważnej choroby do grobu. Z tych pierwszych słów wnioskować można, że ta intencja była wyrażona przez uciśnione serce duszy rozdartej nie tylko przez ciężkie i silne cierpienia fizyczne, lecz także przez tortury natury moralnej. Był to głos syna zagubionego i cierpiącego, który szansę na swoje ocalenie widział jedynie w miłości i litości swojej matki.
Nadszedł lipiec tysiąc osiemset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Wielu członków z powodu budowy nowej świątyni pragnęło modlić się jednogłośnie nie tylko w domach, lecz także wspólnie, aby wybłagać łaski u Królowej Różańca w Pompejach, która milcząco obdarzała nimi rodziny swoich wiernych. W tym miesiącu czułem się wyzuty z sił z powodu zakończenia ostatniej strony nabożeństwa piętnastu sobót. I widząc się na łożu śmierci, postanowiłem napisać ostatnie dzieło mojego życia, pięć modlitw, które nazwałem nowenną do Matki Bożej Pompejańskiej o zesłanie łask w przypadkach beznadziejnych. Poświęciłem temu około dwa tygodnie i pamiętam, że niemal każdego dnia około godzin południowych, pomimo fatalnego wpływu na mnie duru brzusznego, chodziłem do upadającego kościółka Najświętszego Zbawiciela, gdzie wystawiony był święty wizerunek pompejański. I w tym samotnym miejscu, w tej godzinie ciszy, na głos odczytywałem jedną z pięciu części modlitwy, którą powoli kończyłem. Przed obrazem dokonywałem moich poprawek. I kiedy podczas odczytywania czułem wzruszenie w sercu, a w oczach łzy, które sączyły się na papier, wierzyłem, że tak może zostać. Nadszedł dzień wniebowzięcia piętnastego sierpnia tysiąc osiemset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Po raz pierwszy koronę ze złota umieszczono na głowie Matki Bożej. Lecz tego dnia leżałem w łóżku we wciąż pogarszającym się stanie. Wszyscy otaczający mnie przyjaciele, a wśród nich ojciec Radente, modlili się do Madonny za moje życie. Nie było nawet promyka nadziei. Wtedy pomyślałem, żeby już dłużej nie czekać i z Bożą pomocą zatrzymać ciężki dur. Trzeba było wziąć obraz z parafii i postawić go w mojej sypialni. Tak się stało. Obecni powtarzali. Wtedy i my uwierzymy w cuda Maryi pod tym obrazem, gdy wyzdrowieje. A ja zwróciłem się z ufnością do świętej Katarzyny ze Sieny i powiedziałem jej tak. Moja droga siostro, napisałem o tobie w książeczce piętnaście sobót, że z nieba narzekasz na małą liczbę swoich wiernych na ziemi, którzy uciekaliby się do ciebie z prośbą o łaski, jakby zmniejszyła się w niebie moc, którą Jezus powierzył ci na ziemi.
Dziś jakim sposobem czytelnicy mają dać wiarę moim słowom, jeśli ja jako pierwszy, który się do ciebie zwracam, nie otrzymam od ciebie łaski? I jak uwierzą w cuda Maryi Różańcowej z Pompejów, jeśli ona pozwoli umrzeć temu, kto zainicjował budowę jej świątyni i rozpowiada o jej czynach? Niewypowiedziana dobroci Matki, która spełniła modlitwy świętej Katarzyny. O północy otworzyłem oczy. Ból w karku i kręgosłupie minął wraz z durem. Tak, że pierwszy promień słońca przyjemnie skaleczył moje oczy pierwszy raz po wielu dniach, gdy przez ból nie znosiłem światła. I tak skromny krzewiciel nowenny o Matce Bożej z Pompejów, wierny świętej Katarzynie, wbrew ludzkim prognozom, przeżył. Czy to nie jest jawny cud? Maryja, która w świątyni w Pompejach pragnie pokazać swoją moc przy Synu Bożym i miłosierdzie wobec wiernych, których przyciąga, jako że zasiada na tronie postawionym na miejscu bożków i demonów, zechciała nagrodzić intencje i trudy biednego grzesznika i obdarzyć łaskami każdego, kto pomodli się nowenną napisaną przez swego umierającego wiernego. O ukochane serce Maryi! Pojawiła się ona córce kapitana Agrelli z Neapolu i powtórzyła jej te słodkie słowa. Za każdym razem, gdy chcesz otrzymać ode mnie łaskę, zmów trzy razy nowennę z piętnastoma tajemnicami różańca, a potem trzy nowenny dziękczynne. I młoda Fortunatina Agrelli odmówiła wszystko w tym porządku i cudownie ozdrowiała. Za jej przykładem, po odmówieniu trzech nowenn, cudownie ozdrowiało i otrzymało odpowiednie łaski tysiące osób, nie tylko we Włoszech, ale także we wszystkich rejonach Europy, w Ameryce, Afryce, a nawet w Indiach i Chinach. Nie dość tego.
Ta nowenna napisana przez umierającego grzesznika zdobytego przez Maryję, ta nowenna, którą Królowa Różańca zechciała uświęcić i pobłogosławić przez zesłanie niezliczonej liczby łask, została dnia dwudziestego dziewiątego października tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku zatwierdzona i wzbogacona odpustem zupełnym przez nieodżałowanego papieża Leona trzynastego i uznana na zawsze przez niezapomnianego kolejnego papieża, Piusa dziesiątego. W latach tysiąc osiemset siedemdziesiąt do tysiąc dziewięćset dwadzieścia pięć wydano sześćset czterdzieści osiem edycji nowenny pompejańskiej, łącznie w około siedmiu milionach kopii. Przetłumaczono ją i wydrukowano w dwudziestu dwóch językach.